Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra. Witam was w kolejnej serii na moim kanale z moim synem.
Sie, sie, siema.
Tak, wracamy do Overcooked'a, tylko że to jest już Overcooked Part dwa, czyli druga część Overcooked dwa. E, znowu będziemy gotować, znowu będą plansze, nowe plansze, nowe pewnie jakieś dania i tak dalej.
Znowu będą pożary.
Tak. Jeżeli chodzi o...
Znowu będzie strażak sam.
Tak. Jeżeli chodzi o Unravela, no to seria się zakończyła, jak wiecie, po prostu no... Był finał, były napisy, także grę żeśmy przeszli. I teraz w związku z tym, że skończyliśmy Unravela, wymyśliliśmy po prostu z synem, że zaczniemy nagrywać Overcooked dwa. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do nowych odcinków. Dobra, niech będzie miejsce pierwsze. Aha, to jest instruktaż.
My umiemy grać w to. Hello.
No, czekaj.
Weźmiemy sześćdziesiąt gwiazdek.
Yy, wracając jeszcze do Overcooked'a. Yy,
Co? To jest otwarte na pastę?
czekaj, czekaj, czekaj. Wracając jeszcze szybko, zaraz po herbatce. Wracając jeszcze szybko do Overcooked'a e, jedynki, tam doszliśmy do finału, a finał był ciężki, bo sprawdzałem w internecie, tam trzeba było zrobić bardzo, bardzo, no nie bardzo, bardzo dużo, tylko po prostu wszystkie ugotować.
Nie pomijaj.
Dobra. Aby zdobyć kulinarnego Nobla. Kevin, spójrz tylko, oto są nekro mniam mniam ikon. Tu są jakieś przepisy. How, co? Co masz na myśli, mówiąc, że to? Nie wygłupiaj się. Ta książka zawiera sekretny przepis mistrzostwo w gotowaniu. W wielkiej misce rozpuść cukier, następnie wymieszaj z drożdżami. Pozostaw do wyrośnięcia, aż drożdże zaczną przypominać gęstą kremową pianę. How! Dodaj sól i olej, a następnie dodaj mąkę. Ugnieść ciasto i przykryj wilgotną ściereczką. Czyli powiedziałbym, że chyba ciasto na pizzę?
Nie, ciasto na zombie tosty.
O, krótki śpic. Hm. Drożdże zombie.
Pomyślałem, że to tosty.
No w sumie chleb też się chyba robi z drożdży.
No.
Jako moi najlepsi kucharze, a przynajmniej ci, których mam akurat pod ręką, spróbujcie zrobić wszystko, co w waszej mo- mocy, aby ich pokonać. Wyglądają na wygłodniałych. Przygotujcie się. Gotowi? Do dzieła. Weź to. Pyk. Dobra, od razu ci podam.
Ja nie wiem, czym ja biorę.
No musisz tam pokroić.
Ja nie wiem czym.
Nóż tam masz przecież na tym.
Ale nie wiem czym, którym przyciskiem.
Na cytryny.
Tej faktycha.
E, dobra, tu jest wydawka, ok. Aha. Tu mam talerz. Idzie sałatka z... Czemu tak raz tu talerz się pojawia?
Ogórka podaj, ogórka podaj, ogórka podaj. Ogórek!
Aha, jeszcze ogórek jest? O kurde. To ja ci tu będę podawał. Yy, czekaj, teraz tak. Aha, jeszcze ogórek tutaj ma iść.
Dawaj.
Dobra. Sałatka z pomidorem. Tu jeszcze jednego pomidora dam.
Sałatkę.
Jedną sałatę. Dobra, sałatę wydałem. To jeszcze robisz tak. Sałatę z... Z, o, z pomidorem.
I tak dla przypomnienia, ja jestem rekinem, tata jest nie wiem czym.
Jakimś Chińczykiem czy coś takiego.
Dobra. Sałatę, sałatę.
Czekaj, jednego ogórka ci dam, już ci daję.
Sałatę. Tata, tam jest, tam masz pokrojonego ogórka.
Już, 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 już. Ja sobie to wszystko połóż. Połóż sałatę.
Tam masz ogórka, szybko jest po ogórka. No tata!
Eee, sałata i pomidor. Dawaj szybko.
No nie chce mi chwytać.
Szybko krój pomidora.
Ale tego jest.
Sałata. Daniel, zrób jeszcze to. Wydamy jeszcze tego.
Napiwek razy przyjdzie. Jakim cudem rozmawiam?
Dwieście.
Napiwek razy cztery. Osiem sekund!
A jest sam ogórek? Nie, nie ma samego ogórka. Ta horda umiera z głodu. Nie, Kevin, nie zgrywaj teraz. <laughs> No niestety chyba się nam nie udało, ale to był ten instruktaż, o. Dobra, dobra. Dobrze. To idziemy zrobić, wiemy co, chyba. Także czeka na nas pierwsza mapka. Ciekawe, czy będą dalej sałatki?
Nie.
Tryb gry. Rozgrywaj poziomy w różnych trybach gry. Bieżący tryb jest widoczny w prawym górnym rogu. Dobra.
Stój, ja jeszcze!
Aha, tak jest. Tak jest, bo tak samo było w pierwszym części, w pierwszej części Overcooked, także teraz syn będzie też jeździł autem. Czekaj, a co to ja chyba widziałem rybę. Nowy przepis.
Krewetka i ryba.
Ryba, pyk, pyk i krewetka.
No dobra.
Sashimi. Okej. No to myślę, że...
Patrz, gdzie myśmy są.
E, gdzie jest wydawka? Aha, tam.
A, bo ty masz same ryby, ty masz fajnie.
Wydawaj już ten. No to jest proste, bym powiedział, bo...
To dopiero początek.
E, daj, nie dawaj talerze, bo mamy same rybę na razie.
To ty sobie idź po.
No ale po co będziesz kroił krewetki, jak nie ma tego?
<laughs> Masz trzy ryby.
Yy, talerz. Dobra, ja jeszcze biorę jedną rybę. Ty masz znowu krewetki. Pięknie. Ok, ja mam jeszcze rybę.
Napiwek razy cztery to ja chcę jak szybko. Ty, bo mi tam ludzie z talerzy podpierają.
Ok. Ryba. Ryba poszła. Ja sobie od razu tutaj pociacham dwie ryby, jakby czasem. <clears throat>
Ty, ale czemu oni nie chcą ryby i sushi razem?
Kurde, nie to.
Okej. Ty masz krewetkę.
Nie gadaj.
Dobra, ja mam jeszcze jedną rybę. Ja już mam skrojoną rybkę.
Skrojona na ciebie.
Pyk. Wiem, że to się jakoś szybko goniło czy coś, ale...
Ja mam, ja szybko biegam tam, gdzie dawniej.
Ja sobie od razu talerz wezmę. Pyk. I rybka. No, powiem ci, że dość nawet. Ale to nie upuszczaj tak, e, no. A rybę dwie. Jakbyś mi, Daniel, pomógł, to jeszcze by my... Aha, bo ty jeszcze masz...
Czekaj, bo mam krewetkę, ale ino jedną mam. To ci zaraz lecę pomóc. Krewetka tam jest na talerzu, weź ją wydaj. Krewetkę idź wydaj, ja wydam ci rybę.
Nie, bo to trzeba pokroić chyba.
Pokrojona jest.
Szybko.
Ryba! Ryba!
Idę po talerz. Skrój ją.
Leć! Szybko ryba!
Aj, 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 aj. Ale...
Trzy gwiazdki będą. Jezu, dwadzieścia cztery zamówienia wystarczą.
O panie.
Ja nie wiem, czy nawet w pierwszej serii chyba tego jeszcze nie mieliśmy. Ej, ale fajne miasto. Patrz, jakie fajne miasto.
Mhm. To co?
To jest Japonia.
To co, robimy tą?
No, to jest Japonia.
Wiem, że tu się jeszcze gdzieś rzucało, dało się rady rzucać, nie, nie, bo w jedynce nie, nie rzucało się tym.
Ale rzucało się, ale tak na blisko. Czekaj, stój. Cóż, to był przepis.
Aha, czyli ryż gotujemy.
Jest w końcu ryż.
Czyli...
Jeszcze jakaś folia.
No, no bo to jest ten, ten z tych alg.
Dobra, robimy. Ale co z tą folią zrobić? A nie, folię trzeba chyba ile założyć.
Dobra, to tak. Zajmujesz się rybą czy ryżem?
E, tym i tym. Każdy robi byle co.
Nie, Daniel, bo to trzeba ustalić. Ja gotuję ryż.
Dobra. Ja robię, ja robię rybę. Ryż ściągaj. Ściągaj, ryż, ściągaj.
Yy, czekaj, bo teraz tak. To trzeba dać tu. I tu mamy ryż. Aha, talerz jeszcze potrzebujesz, tak?
On jest na talerzu już.
No to wydaje. Okej. A ty patrz.
Tutaj będzie
Daniel, patrz.
Co?
To...
A dobra, to będzie coś takiego.
Pyk.
Czas się kończy.
A gdzie tam się czas kończy?
Ryż, tata, dwa ryże.
No to...
Ale dwa są.
Ściągaj!
Trzeci! Wydajemy, wydajemy, wydajemy. No nie na podłogę. Dobra, wydawaj.
Jest, poszło.
Ryż jeszcze jeden mamy. Rybę i no krój.
No to fajnie, żeś mi tam położył ten garnek.
Nie ma za co.
E, ryż mamy, ale nie wiem, czy on jest ugotowany? Nie. Wkurzają mi ci ludzie tutaj, jak przechodzą przez to.
No.
A nie, idź sobie, rozkładuj talerze już. Ja ci będę donosił ryż. Masz jeden.
Brakuje mi tego ciasta, czy jakoś się to nazywa.
Poszło. Dobra, tu już jest rybka jedna. Kończy się czas.
Jak się kończy?
No, dwadzieścia sześć sekund.
No i co z tego jeszcze zdążymy dwa dania wydać. Czekaj, bo ryże się robią. Tata, bierz ten drugi ryż.
Lecę. Ale on się jeszcze gotuje, czekaj.
Czy trzaśniemy jeszcze jedno danie?
Nie, nie zdążymy. Dobra, poszło. osiemset sześćdziesiąt pięć. O kurde.
Dawaj, tata! A no dobra, serio nie zdążymy.
No, mówię.
Ile z... jedenaście.
Ło, krótki śpic. Myśmy mieli osiemset sześćdziesiąt pięć, a trzeba było czterysta dwadzieścia na ten. No, ale myślę, że to by było chyba na koniec. Dobrze. Syn mnie prosi jeszcze o jedną mapkę. Więc sprawdzimy. Nowy kucharz. Ale nie chcemy nowego kucharza.
On był w jedynce.
No, był, murzynek był, murzynek Bambo. No,
Steki! To nie są steki, co to jest?
ryby. Znaczy się nie, no nie wiem. Zobaczymy, no dawaj. Spróbujemy, co z tego wyjdzie. trzysta dwadzieścia.
A tu mam.
Tu może być ciężko, ale tu już widzę, że zlew.
Nie. Brudne to...
Tak, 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 tak.
Nie.
Właśnie widziałem zlew, właśnie widziałem zlew, miałem ci mówić, że będzie trzeba myć te talerze. E, o kurde.
Nienawidzę.
Dobra, ja robię krewetkę już.
A ja kroję ogórka już. A, bo ty masz krojalnicę. Chodź, zamienimy się. Ty idziesz do mnie.
Jak do mnie.
No ty idziesz na tamtą stronę, ja siedzę tutaj.
Czemu?
Nara.
A czemu tak?
No bo ja wolę kroić. Wpadaj do garów. Wpadaj do garów.
Czekaj, od razu umyję. Dobra, ryż gotuję. Tu masz ogórka jeszcze jednego.
Ty jej podaj na talerz tylko ogórka z ryżem. Masz już dwa ryże gotowe.
Uch. Czekaj, ale weź, weź mi ten Daniel. Dobra.
Tu masz, tu. A ja już pakuję. Tata, tam masz ogórka. Weź go i szybko mi tutaj go.
Czekaj, już, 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 już. Tu masz talerz z ryżem. Okej. Ja idę umyć ten.
Talerz, talerz, talerz.
Masz tu jeden talerz z ryżem. Ja idę gotować.
Trzy krewetki. Talerze mi dwa trzeba. Czyste.
Eee, już? Tam masz jeden u siebie.
Ej, już wiem, którędy się rzuca. Jakoś rzuciłem.
Eee, nie wiem, czy potrzebujesz yy, ryżu, czy nie.
Rzuciłam do ciebie.
A po co mi to?
Szybko mi to podaj.
No bier to, wydawaj. A to jest niepokrojone. A nie, pokrojone?
Pokrojone.
Dobra, okej.
Ryż. Ten ryż jest ugotowany?
Tak, na talerzu masz chyba tam ryż. Eee, ten. Ogórka. Daniel, szybko, nie, nie będziemy mieć trzech gwiazdek? Ogórka musisz jeszcze skroić i szybko dać. Wydawaj. Czekaj, tam trzeba było mieć trzysta coś chyba.
No, a my mamy czterysta będziemy mieli.
Poszło czterysta. Jest, brawo!
trzysta dwadzieścia, dobra.
Dzień dobry Państwu.
I do widzenia.
<laughs> No, ale to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się pierwszy odcinek Wam spodobał.
To... Co to było?
O,
O kurka! Ukryte poziomy zostaną odblokowane, gdy spełnisz sobie.
ukryte poziomy. No, gdy spełnisz kryteria z kolejnego poziomu.
Czyli to jest zablokowane na razie.
Dobrze, ale to by było na tyle w tym odcinku. Grał ze mną mój syn.
Siema.
Także mam nadzieję, że się odcinek podobał i to jest właśnie nowa seria na kanale. Grał z wami Góral, pozdrawiam z Podhala. Trzymajcie się, cześć.
Cześć!